Nowy challenge, nowe zabawki, teraz Hot Nut Challenge. Mamy ich kilka, jeszcze nigdy tego nie jadłem.
Marapeczki.
To medale są, to pewnie są medale. Wizytówka.
Ciekawe.
To co, to ja mam pojedynczo jeść, tak?
Chyba tak. Patrz, tutaj masz jakby nazwy
No, easy.
i tu masz te stopnie. Zaczynaj.
Level 1. Jedynka na pewno się będziesz mógł próbować.
Tak?
Level 2. Amatorka.
Już nie takie rzeczy jadłeś, nie?
<laughs> Let's go.
Teraz trójka.
Trójka. Zaczyna się. Tu już taki początek tego chipsa, nie?
Aha. Tutaj możesz sobie zobaczyć, bo tu do każdego jest jakby inny czas, bo to wiesz, jest zrobione na zasadzie takiej gry.
No dobra, ja muszę to zjeść, a ty będziesz śpiewał. Przez 15 sekund. <laughs>
Bardzo niefajny pomysł.
No. Piątka?
No to dawaj. O, reakcja się zmieniła. Tak? No ale ten ostatni widać było, że trochę mocniej zareagowałeś.
To... Ej, tu było dlaczego?
Dobra, no to ten jedynka.
Opisz swoje doznania. Na pierwszym szczeblu.
Nie no, ten to taki lightowy faktycznie. Tak czuć taką pikanterię na zasadzie, że ketchup pudliczki. <laughs>
<laughs> A to Grzesiek.
W ogóle mam wrażenie, tylko mówisz, teraz się dopiero rozchodzi.
No.
Ale moje pierwsze wrażenie było takie, że jakby ta jedynka była mocniejsza od dwójki, ale to pewnie przez to, że wiesz, to się zaraz skumuluje dopiero.
No.
Dobra, lecę z tym.
Trójeczka.
Number 3.
Zaczyna się od czwórki. Moim zdaniem zabawa zaczyna.
Ale na tym poczułem już.
Ale to słabo. To już.
Mhm. Wiesz, one wszystkie zaczynają się kumulować.
No. Może to dlatego tak wiesz.
No. Ale nie, no ja w tym czuję już. Ja w tym czuję na przykład.
Tak?
No już tak na podniebieniu. Tutaj jakby wiesz, masz podniebienie, jak schodzi tam już do gardła jakby.
No, no.
Poczułem.
Ale nie ma czkawki, jest dobrze.
Kurwa.
<laughs>
Weź, bo zapomniałem o czkawce, sobie przypomniałem o czkawce, zaraz będę miał. Najgorzej.
No bo Bartek jest hipochondrykiem.
No, czasami tak. Dobra, czekaj.
Czwóreczka.
Czwóra.
Czekaj, znowu one się kumulują teraz.
No.
Czuć. Tutaj czuć.
To zapisy. To bez kofeiny jest. To nie ma kofeiny.
Nie, czekaj, ale zaraz. A to mi nie przeszkadza, to wiesz. Najwyżej powiesz, że masz jedną z ukrytych swoich nalewek i kieliszeczek walnę, to będzie gitara. Masz jakieś?
<laughs> Jak zjesz piątkę. <laughs>
No dobra. Wiedziałem, że mnie namówisz. Ja po prostu to wiedziałem. Kurde, taki kolega, taki przyjaciel.
No co, sam będę świecił?
Dobra, próbujemy.
<laughs>
Ten już taki w ogóle jakby ma inny smak. On jest taki pieprzowy.
Tak. To tak jak chips. To jest ten chips.
No. To jest takie pieprzowe.
No, no.
Czuć takie po prostu, że tak jakby... No palić takim jakby pikantnym pieprzem po prostu. Ale po tym już czuć. Czuć, że tak się rozchodzi już po gębie.
No, no.
<laughs> Gdzie moja nalewka?
Wytrzymaj. A czemu nie ma? <laughs>
O! Tu się dzieje. Tutaj czuć.
Ale pocić się zacząłeś.
No, stary. No to gorące jest na języku. Kurde. Weź. Zaraz zajem tym słabszym. <laughs> O kurde, no.
<laughs> No, widzisz, dlatego mówiłem.
Czekaj, wytrzymam.
No. Wytrzymasz.
A ile tam było trzeba?
Ty, nie wiem jak na orzeszku. Na tym żeś 5 minut wytrzymał.
5 minut?
No.
I pośpiewał jeszcze.
No.
Serio? Tam tak jest?
Serio.
Pokaż tą kartkę.
<laughs>
No ale trochę się spociłem, trochę ty łzy poleciały.
No. No, czyli mocniejszy jest niż chips, którego jadłeś, ten kawałeczek, nie?
Ty, no. Ale już i łzy przestały lecieć. To była taka po prostu reakcja organizmu.
Nie no, jak...
No.
Hot Nut Challenge.
Tyle tego było.
Peace.